Cześć, witajcie. Dzisiaj B M W M dwieście czterdzieści i zapraszam. Prezentowany egzemplarz należy do Roberta, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Robert na co dzień mieszka w Gnieźnie, przyjechał do nas z Gniezna. My, jak wiadomo, mieszkamy w Kotlinie. Recenzja jest realizowana w Jarocinie, żeby było śmieszniej. W firmie Auto Dudkiewicz, w której stali widzowie wiedzą, kiedyś pracowałem jako diagnosta, tym razem nie na Wrocławskiej dwieście dwadzieścia pięć, gdzie centrala Auto Dudkiewicz, tylko w oddziale przy ulicy Maratońskiej w Jarocinie. Z tego względu, że pada. Samochód pięknie prezentuje się w słońcu, jest to kolor Thunder Night, a więc burzowa noc. Chcielibyśmy Wam go bardzo pokazać w słońcu, bo jest on przepiękny. Mamy lipiec, niestety od kilku dni pogodę mamy raczej barową, a nie wakacyjną. Stąd recenzja, a raczej prezentacja rozpoczyna się na stacji kontroli pojazdów. Dwójka G czterdzieści dwa to przepiękny sedan dwudrzwiowy. Dla mnie osobiście od razu na myśl przychodzą wspaniałe E trzydzieści z lat osiemdziesiątych, dwudrzwiowe sedany, takie zadziorne. I myślę, że pomimo tego, że jest to dwójka, nie trójka, to ten samochód właśnie nawiązuje do tych legendarnych E trzydzieści produkowanych już dawno, dawno temu. G czterdzieści dwa to nowe wozy zaprezentowane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dokładnie we wrześniu. Ten samochód został wyprodukowany w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jak mówi Robert, w tamtych pandemicznych czasach długo na niego czekał, bo dokładnie piętnaście miesięcy. Ja osobiście bym tak długo nie czekał. piętnaście tygodni to mogę zrozumieć, ale piętnaście miesięcy niekoniecznie. Napiszcie w komentarzu, czy czekalibyście tak długo na swój wymarzony samochód. Ja myślę, że było warto, ale dla mnie ten okres jest zbyt długi. Nowy typoszereg B M W i nie ma bobra. Klasyczny, ładny przód. Ciekaw jestem, co powiecie na temat tego wlotu powietrza. W tych nowych, innych modelach jest wielki bubr, a tu jest maskownica S T R testy. Dlaczego? Dlatego, że rozmawiamy o samochodzie, a nie o jego właścicielu, więc właściciel pragnie pozostać anonimowy. Rozumiem to, stąd maskownica. dwieście czterdzieści i, trzysta siedemdziesiąt cztery konie, trzylitrowa R sześć, pięćset niutonometrów, gigantyczny moment obrotowy. Producent podaje, że pierwsza setka w cztery przecinek trzy sekundy. Wszyscy ci, którzy te auta testowali czy próbowali, ja tego nie zrobię, bo na drogach publicznych nie bardzo mam jak, mówią, że spokojnie można nim zrobić cztery jeden i jak to mówią fani tej marki, między innymi Robert, B M W aktualnie daje więcej, aniżeli podaje w katalogu, czyli trzysta siedemdziesiąt cztery konie katalogowo, a podobno ten samochód potrafi wypluć na hamowni, wypluć, jak nie lubię tego słowa, około czterystu koni. Niektórzy mówią, że ta lampa to brzydki akcent tego samochodu, nie ma bobra, a ma brzydką lampę. Nieprawda, na żywo ta lampa prezentuje się świetnie. Jeszcze jedno pytanie, które może się pojawić w komentarzach. Dlaczego w takim razie M dwieście czterdzieści i, a nie M dwa? M dwa oferuje niewiele więcej, ale ma napęd tylko na tył, a M dwieście czterdzieści i można było sobie zamówić albo jako ośkę, albo napęd na cztery koła. Robert wybrał X-Drive'a, bo zimą jeździ w góry i uważa, że X-Drive jest lepszym rozwiązaniem. trzysta siedemdziesiąt cztery konie tutaj, bodajże czterysta sześćdziesiąt w M dwa, w M dwa pięćset pięćdziesiąt newtonów, tutaj pięćset newtonów w zupełności wystarczy. Tamto auto jest znacznie droższe, ale jak mówi Robert, spokojnie dałby radę taki leasing uciągnąć, ale M dwa nie była mu do szczęścia potrzebna. B M W M Performance, trzy litry, trzysta siedemdziesiąt cztery konie, pięćset niutonometrów, to słyszeliście przed chwilą. Aktualny przebieg czterdzieści sześć tysięcy kilometrów.
Tyle Robert pokonał nią w dwa lata. Jest to jeden z kilku samochodów, którym jeździ na co dzień, żeby rozkładać przebieg. To, co osobiście lubię, a więc siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski. Czy coś się działo z tym samochodem mechanicznie? Nic. Olej wymienia co dziesięć tysięcy kilometrów, choć producent mówi, że można znacznie, znacznie rzadziej, ale on dba o swoje samochody i mówi, że co dziesięć. Na sześćdziesiąt planuje wymienić olej w dyfrze i olej w skrzyni, choć B M W zaleca na sto tysięcy. A więc robi to znacznie częściej niż podaje producent. Ja myślę, że to na pewno dla tej fury nie jest szkodliwe. Wręcz przeciwnie. Czy miał jakiekolwiek problemy mechaniczne? Żadnych. Czy miał jakiekolwiek problemy blacharsko-lakiernicze? To miał dwukrotnie, nie z własnej winy. Jak to mówi, pierwszym razem na rondzie w Gnieźnie jechał sobie swoim samochodem. Koleś go nie zauważył, wjechał, lampa, zderzak, jakieś tam drobiazgi. Naprawa w A S O kosztowała dwadzieścia sześć tysięcy złotych, więc normalnie to nie mało, ale jak na A S O to niewiele. Druga przygoda na parkingu pod supermarketem. Cały parking pusty. Stoi tylko Roberta B M K i koleś oczywiście chce się przykleić na sąsiednie miejsce i ociera się o zderzak. Także świetna sprawa, jeździsz sobie mega furą przez dwa lata i już masz dwie przygody. Niestety tak to się czasami dzieje. Grubość powłok to w tym miejscu dwieście osiemdziesiąt osiem mikronów, generalnie około dwieście siedemdziesiąt do trzystu mikronów na całym aucie. Celowo mówię grubość powłok, a nie grubość lakieru, bo samochód od nowości oklejony folią ochronną. Żebyście przypadkiem sobie nie pomyśleli, że miał otarty zderzak, a okazało się, że był cały lakierowany. Nie, cały lakierowany nie był, ale od nowości, jak tylko wyjechał z fabryki, gdy Robert go odebrał, od razu zlecił pewne zabiegi detailingowe, między innymi oklejenie folią. Jeszcze taka mała dygresja, nie jest związana bezpośrednio z tą piękną furą. Czasami ktoś napisze w komentarzu, że robię reklamę na przykład firmie Auto Dudkiewicz. To nie jest reklama, oni mi za to nie płacą. Ja im bardzo serdecznie dziękuję za to, że mogę, tak jak choćby dzisiaj w ten deszczowy dzień, zaprezentować ten piękny samochód u nich na stacji kontroli pojazdów. To jest tylko i wyłącznie podziękowanie za możliwość wykonania tej recenzji u nich. Jeżeli udostępnisz mi swoją stację kontroli pojazdów, również Tobie podziękuję. Prezentowana dwójka jeździ na dziewiętnastkach, ogumienie to Michelin, taki wzór felg, piękny czerwony zacisk z logo M, a rozmiar ogumienia z przodu dwieście czterdzieści pięć trzydzieści pięć Z R dziewiętnaście. Spójrzmy, jak to wygląda z tyłu. A z tyłu to dwieście pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć Z R dziewiętnaście, wszędzie gdzie tylko to możliwe logo M. Przygotowując się do tego odcinka, czytałem wczoraj, że ta dwójka jest w stanie zagrozić trójce czy czwórce, mam na myśli M-ki. No nie wiem, jakby to było, gdyby postawić je obok siebie i zrobić porównanie, ale powiem, że tu wszystko jest skrojone na miarę. Oczywiście za chwilę ktoś napisze w komentarzu, że ta tabletoza, której on nie lubi, tu jest taki wielki tablet lekko zawinięty w kierunku kierowcy, jak to było w starych trójkach, czy w starych w ogóle bawarkach. Dwudzielny, dwa ekrany, potężny ekran na wprost kierowcy, potężny ekran na środku. Materiały całkiem dobrej jakości, z tego co widzę to jest head-up i fajnie, bo bardzo go lubię. Bok jest świetny, skóra, świetne przeszycie, nigdzie nie ma piano black, co osobiście lubię, tylko takie ładne dekory. Co tu jeszcze? Dwa uchwyty na napoje. Tu widzę uchwyt na telefon, ale to właściciela. Miękki podłokietnik. Dosyć głęboki, kilka złącz tam się znajduje. Tu nieco twardy materiał, schowek wyłożony elegancką tkaniną, lampeczki LEDowe, nawet dosyć duże jak na niewielki rozmiar tego samochodu, ale co ciekawe, w tym miejscu te lampki są takie duże, myślałem, że będą małe LEDy, a są ogromne. To nie przeszkadza, dobrze oświetla, ale gdyby to były małe LEDy, myślę, że to by się lepiej komponowało z tym pięknym nadwoziem.
Piękne pedały, piękny podnóżek, wszystko z logo M, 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 wszędzie Monachium. Chwalą się niesamowicie, ale powiem, że to robi mega dobre wrażenie. Świetna kiera, podgrzewana, wielofunkcyjna, bardzo gruba, duże bicepsy. Czuję się w tym aucie naprawdę świetnie i w pierwszym rzędzie fenomenalny fotel, ilość miejsca w każdej płaszczyźnie idealna, absolutnie nie wadzę o ten tunel prawym kolanem. Ogromna dotykowa tabletoza, fajnie, że chociaż pokrętło do regulacji głośności jest fizyczne, fizyczne przyciski. No i iDrive, przeze mnie uważany za najlepszy kontroler w motoryzacji. Boczek drzwi szlachetny, szyby bez ramek. Nie powiem, że to jest materiał na szóstkę, ale na pewno na piątkę. I popatrzcie, trzy paski Adiego, jaki tu mają wzór. Buteleczka zero przecinek trzy litra mieści się bez problemu, oczywiście z logo partnera naszego kanału. I jeszcze sporo miejsca zostaje. Kieszeń tak do tego miejsca. Fotel jest fenomenalny, w pełni elektrycznie regulowany. Super, po prostu super. A jak to jest w drugim rzędzie? Tam nikt jeździć nie chce, ale właściciel mówi, że kiedyś jechał z czeskiej Pragi do Gdyni i bez problemu się z tyłu mieścił. Koledzy kierowali. Za chwilę zobaczę, czy ja się tam zmieszczę. Po raz enty powiem, że metr osiemdziesiąt osiem. Już się zasunęło. Powiem, że nie jest bardzo dobrze, bo gdy nogi umieszczę na wprost, to opieram je o fotel przedni. Stopy tak na styk, ale wjadą. Gdy kolana troszkę rozstawię na boki, no to wtedy już problemu nie ma. Mała półeczka po środku, trzecia strefa klimy, nawiewy. Dużo dodatków. Czy jest podłokietnik? Oczywiście, że jest podłokietnik. Dwa uchwyty na napoje. Dosyć miękki. Co tu jeszcze? No tak, możesz sobie długie przedmioty przewozić. Niekoniecznie narty, ale na pewno długie. A jeżeli chcesz narty, to nie ma problemu. No a głową wiadomo, że będę szorował podsufitkę. Tu są takie właśnie dwie fajne lampeczki LEDowe, małe, a z przodu są takie ogromne. Ale to oczywiście moja dygresja, te ogromne nikomu w niczym nie przeszkadzają. Po prostu myślałem, że w takiej furze będą małe. Tunel dosyć mocno zarysowany, pokaż Bartku, bo tego jeszcze nie pokazywaliśmy. No ale jak napęd na tył, czy w tym przypadku X-Drive, no to wiadomo, że gdzieś ten wał musi przebiegać. Powiem tak, do metr siedemdziesiąt bez problemu, powyżej metr siedemdziesiąt, no to musisz się lekko zgarbić, ale tutaj to zakładam, że jeżdżą albo niewielcy fani motoryzacji, albo prawdziwi fani motoryzacji, którym to nie przeszkadza. Ja osobiście wolę siedzieć tam. W jednym katalogu czytałem, że trzysta dziewięćdziesiąt litrów i to jest chyba najbardziej prawdopodobne, w innym, że trzysta siedemdziesiąt. Właściciel mówi, że chyba trzysta dziewięćdziesiąt, oparcie możesz złożyć stojąc z tyłu. Tu goła blacha, jak w każdym samochodzie, nawet wyższej klasy. W kufrze wiadomo, co się mieści. W tej chwili najważniejsze w tym samochodzie są właśnie te ramki. Siłowniki nawet w klapie bagażnika, a więc to, co lubię. Znajduje się pod dwójką, aerodynamika na pierwszym planie. Wszystko równiutkie jak na stole, zabudowane aerodynamicznie perfekcyjnie, same osłony, nic tu nie widzę. Oczywiście widzę dyfer półośki, wszystko jak w nowym samochodzie, osłony termiczne od wydechu w tym miejscu. Powiem, że dźwięk w kabinie nieco podbijany z głośników, ale wydech i tak w tym aucie podobno perfekcyjny, sprawdzimy to później. Zawiecha nigdzie nie pokorodowana, próg podproże, nie widzę łączenia, wszystko zabudowane. Żadnych zapoceń, zawilgoceń na bloku napędowym, czterdzieści sześć tysięcy kilometrów, wszystko w idealnym stanie. Zrobię tak jak właściciel, który mnie poinformował, że start, stop zawsze dezaktywuje przed uruchomieniem silnika. Tak tu można.
A więc od razu pozbyłem się tej pseudoekologii i za chwilę ruszymy w jazdę recenzyjną. Ale wcześniej pokażemy Wam głośność pracy dmuchawy. Głośność pracy dmuchawy jak w każdym naszym odcinku. Pierwszy bieg, silnik uruchomiony, dmuchawa niesłyszalna. Drugi stopień już przyjemnie chłodzi, minimalnie słyszę. Trzeci stopień słyszę wyraźnie, chłodzi mocno. Czwarty stopień bardzo mocno chłodzi, trochę hałasu jak słychać. Piąty bieg, mega huragan, no i odpowiednio przy tym głośno. Posłuchajcie, jak ona pięknie gada. Sprytnie wkomponowany selektor zmiany biegów w niczym nie przeszkadza. Kamera cofania, linie statyczne, linie dynamiczne, doskonała jakość. Niektórzy narzekają na tą wielką ekranozę w B M W, a właściciel mówi, że już się przyzwyczaił i na nic innego by się nie zamienił. Zegary można w pewnym stopniu personalizować. Taki układ ma właściciel. Troszkę Wam tu pokażemy, co tu można zmienić. Można nawet wywołać rzut nawigacji, co kto lubi, co kto preferuje. Wtedy prędkościomierz po lewej stronie. Wrócę do prędkościomierza na środku. Tak jest chyba najlepiej, moim zdaniem. Podobnie rzecz się ma z head-upem. Można sobie ustawiać parametry head-upa i powiem, że head-up jest świetny, informuje naprawdę o wielu parametrach samochodu czy parametrach jazdy. Wyposażenie tej fury niemalże kompletne, wszystko na pokładzie, Android, CarPlay, L E D y, Matrixy, wszystko, nie ma laserów, bo podobno nie szło ich dobrać, są L E D y matrixowe i to w zupełności wystarczy, jest head-up, jest wszystko to, co lubię. Nie wiem, czy czegoś tu brakuje, nie sądzę. Piękny samochód, świetnie skonfigurowany, dla mnie wszystko skrojone jak na miarę i kapitalnie doposażone. Jedna rzecz, jak mówi właściciel, okres pandemiczny, nie można było zamówić ładowarki indukcyjnej, po prostu B M W wtedy miało problem z dostawcami części. Przed nami S jedenaście, czyli klasycznie pięćdziesiąt sto dwadzieścia, tym razem M dwieście czterdzieści i dobrze, że w X-Drive'ie, bo jest ślisko, a jak wiecie, ze mnie kierowca amator. Jeszcze tylko małą chwilkę, normalny drive, tryb komfortowy, pięćdziesiątka nam się kończy, kilku maruderów przed nami, za chwilę pewnie ich dogonimy, ale już moja prawa stopa wędruje w podłogę. Wow! Perfekcja! Pomimo startu z czterech butów było czuć minimalny taki uślizg kół, ale od razu złapał przyczepność na wszystkich czterech papciach i wyrywał do przodu jak wściekły. Przekłamanie licznika, stuwa w dwójce, no o właśnie, stuwa na smartfonie dziewięćdziesiąt siedem, trzy kilometry na godzinę, dobra wartość. sto dwadzieścia na liczniku, potworna ulewa, śliska nawierzchnia, weźcie na to poprawkę, ja już milknę. Średnio około sześćdziesiąt sześć decybeli. Sądzę, że gdyby nie padało, byłoby znacznie, znacznie ciszej. Powiem, że wewnątrz jest bardzo cicho, samochód bez ramek, a panuje tutaj błoga cisza w normalnym komforcie, oczywiście w sporcie jest o, to, co lubię.
Jezdnia mokra, słyszę toczące się opony, powietrza opływającego samochód praktycznie nie słyszę i delikatny, przyjemny pomruk jednostki napędowej. Jest bardzo ślisko, sto dwadzieścia na godzinę, duże ruchy kierownicą, perfekcyjne prowadzenie wozu, idealnie reaguje na ruchy kierownicy. Chyba żaden inny samochód tak nie prowadził się na śliskim jak M dwieście czterdzieści i. Druga próba dynamiki, tym razem Sport Plus. No właśnie, w tej chwili już całkowity dzikus. Na szczęście kontrola trakcji nie jest wyłączona. Kontrolę trakcji można wyłączyć manualnie, absolutnie tego nie zrobię. Doskonale wiecie, że jestem kierowcą amatorem, a jezdnia jest śliska. I za małą chwilę pięćdziesiąt sto dwadzieścia w trybie Sport Plus i już właśnie. No jest lepiej niż dobrze, fenomenalnie, jeszcze sobie postrzeliwuję z tyłu bajeczny wózek, a szybciej jak sto dwadzieścia nie mogę. Powiem tak, na kanale jest mnóstwo bawarek, całe mnóstwo różnych emek i nie chcę porównywać M dwieście czterdzieści i z M pięć, to by było troszkę nie na miejscu. Ale wrażenia, jakie generuje ten wóz niewielkich rozmiarów, gdy w nim siedzisz, są nieporównywalne chyba z żadną inną M-ką, którą jeździłem. Mówię to jako prosty recenzent, który zrobił kilkaset recenzji samochodów i chyba wszystkie M-ki. trzysta siedemdziesiąt cztery konie, tona siedemset masy, my we trójkę na pokładzie, czyli jakieś dwie tony, a wrażenia z jazdy niezapomniane. Na pytanie, ile pali, odpowiedź jest prosta. Nigdy nie więcej od tego, ile wlejesz, ale z ostatnich czterdziestu sześciu tysięcy, czyli od nowości średnie to równiutkie dziesięć litrów. Czyli mając na uwadze, jaka to jest fura, jaki nietuzinkowy kozak, to dziesięć litrów jak najbardziej akceptowalne. Jedziemy po wyboistej nawierzchni trylinka, tak jak często w Kotlinie, dzisiaj w Jarocinie. No i powiem, że jest komfortowy. Myślałem, że będzie mocno sztywno, a tu nie, nie jest mocno sztywno, jest bardzo przyjemnie. Cichutko, mega cicha praca tego zawieszenia, no i wewnątrz cicho, wszystko spasowane jak się należy. Nie mówimy o menu wielokrotnie przedstawiane w różnych innych modelach B M W, typowy smartfon, wszystko podane jak na tacy, mnóstwo kolejnych podmenu, wiele, wiele funkcji, możesz sobie tu również włączyć YouTube'a, co dusza zapragnie, także nie rozwodzimy się nad tym, żeby nie przedłużać filmu, wszystko działa znakomicie. Rzadko spotykany widok M dwieście czterdzieści na wyboistej drodze, ale recenzja rządzi się swoimi prawami, muszę tutaj tą Bawarą przejechać. Powiem, że jest straszne błoto, dziury, ubrudzimy ten samochód. Przykro mi, właściciel sobie umyje, ale odfiltrowanie ok, jak najbardziej ok. Mogę powiedzieć, że wręcz mięciutko. Zakładałem, że to będzie mega sztywno. Nie, no jest tak powiedzmy delikatnie sztywno. Myślałem, że naprawdę będzie mocniej. Cicha praca zawieszenia, cicho wewnątrz. Czego chcieć więcej? No dobra, ale wybrałem Sport Plus i jeszcze raz dziury. To już całkiem wariactwo jechać B M ką w trybie Sport Plus po dziurach. Uuu, no właśnie. I tym razem jest sztywno. Mogę powiedzieć, że mega sztywno.
I nagle to mega komfortowe zawieszenie zaczęło jakby głośniej pracować. Wyraźnie to słyszę. Oczywiście brrrr, takie sobie słyszę tam z wydechu. B M K się denerwuje, no bo nikt normalny nie jeździ trzydzieści pięć B M ką po dziurach, nie? No jak wiadomo, jestem nienormalny w trakcie recenzji. Czasami tak musi być. Powiem, że jest bardzo sztywno. Ach, plomby z zębów wyskakują, ale nic nie żyje własnym życiem. No i kilka słów tytułem podsumowania. Bardzo serdecznie dziękuję Robertowi za udostępnienie mi tego kozaka do wykonania recenzji. Jeśli chodzi o to, co ten samochód Tobie daje, jak fantastycznie się w nim czuję, to jest przekozak, chyba jeden z najlepszych, jakim jeździłem. Dziękuję za uwagę, czekam na Wasze opinie i do następnego, cześć.